Odcinek dziewiąty. Armande spotyka się z tobą w twoim pokoju. W jego oczach widzisz niepokój. Jean-Luc zniknął.
Zniknął? Co to znaczy zniknął?
Udało mi się otworzyć jego pokój, jest pusty.
Mogli wiedzieć, że ktoś spróbuje tego?
Skąd ktoś miałby wiedzieć?
Tylko ty?
Nie patrz na mnie tak podejrzliwie. A co z Etienne'em? Jesteś pewna, że możesz mu zaufać?
Oczywiście przybył ze mną całą tę drogę, żeby uratować Jean-Luca.
Nie traćmy czasu na sprzeczki. Poszukajmy chłop chłopaka.
Chcę rozmawiać z Etienne'em. Może on będzie mógł nam pomóc.
Okej, prowadź.
Chcę z nim porozmawiać sam na sam.
Armande przyprowadza do ciebie Etienne'a. Wyglądasz blado. Wszystko w porządku?
Jean-Luc, on zaginął.
Co? Jak to może być?
Arm- Armande miał klucze i
Armande? Co mu powiedziałaś?
on mi pom- pomaga? Może powiedziałam za dużo.
Ostrzegałem cię przed rozmową z nim.
Tak, może mówiłam trochę za dużo, ale nie ma potrzeby mnie przeklinać.
Ty też nie myślisz logicznie. Przygarnąłem cię ten szarlatan i przez to straciliśmy Jean-Luca.
Nie chciałam przegapić swojej, swojej szansy. Chciał pomóc naszej trójce w ucieczce.
Albo upewnić się, że nie uda nam się uciec.
Nie mów tak. Nie wierzę, że Armande mógłby celowo mnie skrzywdzić.
Sposób, w jakim o nim mówisz, sprawia, że myślę, że jesteś w nim zakochana.
Etienne? To, co czuję, nie ma nic wspólnego z naszą misją. Teraz nie czas o tym mówić.
Więc kiedy będzie lepsza pora? Powiedz mi, perełka. Powiedziałem ci, co do ciebie czuję. Nie dałaś mi jeszcze odpowiedzi. Etienne zostawia cię rozczarowany.
Czuję, że tracę to, co ważne. Szukając Jean-Luca, próbując ukryć się w cieniu, to wszystko jest takie przytłaczające.
Następnego wieczoru znajdziesz list od Claire w swoim pokoju. Mademoiselle, jak się czujesz? Brat ostrzegł stajennego, żeby nie... Ale jestem zdeterminowana, by... Siadasz przy biurku i piszesz Etienne'owi krótką notatkę.
Stajesz przed drzwiami do pokoju Etienne'a, gotowa wsunąć kartkę, kiedy właśnie otwiera drzwi. Co ty tu robisz?
Przyszłam dostarczyć wiadomość do od Claire. Chcę się z tobą spotkać w oficjalnym salonie yy, o północy.
W porządku, dziękuję. Etienne zamyka drzwi bez słowa.
Wciąż musi być wściekły z powodu Armanda.
W drodze powrotnej do swojego pokoju wpadasz na Armandea. Nocna wizyta u służącego? Co to za okazja?
Nie jestem w nastroju, by się droczyć, Armande. Chciałeś coś ode mnie?
Z przykrością muszę cię poinformować, że nie mam więcej informacji.
Chyba będę musiała znaleźć własne rozwiązanie tego problemu.
Przepraszam, prosiłem cię o zaufanie i zawiodłem.
Weź go za rękę, przytul go. Armande, dziękuję ci za twoją dotychczasową pomoc.
Jesteś dla mnie zbyt miła, mademoiselle. Chciałbym móc zrobić coś więcej.
Mam przeczucie, że to się uda.
Żegnasz się z Armandem na dobranoc i wracasz do pokoju. Łatwo zasypiasz, ale budzi cię pukanie do drzwi.
Etienne, która jest godzina?
Widziałem się z Claire. Powiedziała, że wie, gdzie jest Jean-Luc.
Och, dzięki Bogu, wciąż mamy szansę.
Claire powiedziała, że spotka się ze mną jutro, żeby przekazać wszystko, co wie. Etienne wraca do swojego pokoju, gdy ty wracasz do łóżka, nie mogąc doczekać się poranka. Z samego rana budzi cię pukanie do drzwi. Dzień dobry, moja droga.
Montargis? Co on tu robi? Chwileczkę, monsieur. Właśnie się ubieram. To wydaje się skromne. Nie chcę zrobić mylnego wrażenia.
Gdy tylko otwierasz drzwi, bez wahania wchodzi do środka. To bardzo odświeżające gościć cię tutaj w domu, jest dużo więcej śmiechu i muzyki.
Cieszę się, że Claire jest ze mną szczęśliwa.
Nie bądź taki, nie bądź taka skromna. Claire jest zachwycona, nigdy nie widziałem jej tak szczęśliwej. Poprosiła mnie nawet, żebym pozwolił wam razem pojeździć. Ale to zbyt niebezpieczne dla dwóch młodych dam, by same jeździły po lesie.
Zgadzam się, monsieur.
Więc nie sprzeciwisz się towarzystwu, prawda?
Pewnie, że nie.
Wspaniale, chętnie będę towarzyszył wam obu. Montragis chwyta cię za rękę, jego dłoń jest lepka. Montragis prowadzi cię do wielkiego salonu. Claire i Etienne stoją przy kominku, wymieniając się listami. Czy wy prowadzicie tutaj jakiś romans? W panice Claire wyrzuca list do ognia. Jestem bliski zamknięcia was w waszych pokojach aż do dnia waszego ślubu.
To jest okrutne, monsieur. To musi być pomysł.
Potajemne spotkania i wymiana listów? Co jeszcze się za tym kryje? Claire, co by powiedział twój mąż?
Mąż?
Tak, wybrałem dla ciebie zalotnika. Ogłosimy to na wieczorze panieńskim. Łzy spływają po twarzy Claire. Tęsknie spogląda na Etiana i wybiega z pokoju. Teraz zostaje mi dylemat, co zrobić z waszą dwójką. Lisette, widziałaś o tym romansie?
Zapewniam cię, że jeśli Claire wspomina, wspominała coś o tej znajomości, to było tylko niewinne.
Nie. Zgoda na zaspokojenie potrzeb twojego służącego jest obrzydliwa. To zdecydowanie wykracza poza granice zachowania prawdziwej damy.
Przepraszam, jak mogę pomóc?
Przeprosiny nie wydają się wystarczające.
Monsieur, nie mam pieniędzy, nie mogę ci się odwdzięczyć, jeśli o to ci chodzi.
To, czego szukam, to spłata długu za moją uprzejmość. Po plecach przechodzą ci ciarki. Na własnej skórze doświadczysz, co znaczy Montargis. Absolutnie nie. Chłopcze, śmiesz tak mówić do Wintoma? Mademoiselle Lisette jest dla ciebie zbyt dobra. Jesteś, jestem twoim pracodawcą, chłopcze. Nie pozwolę ci jej dotknąć. Etienne rzuca się na Montargisa. Próbujesz przerwać walkę, łapiąc Etienne'a za koszulkę bezskutecznie.
Przestańcie, natychmiast.
Monsieur, co się dzieje?
Armande!
Armande, zabierzcie tego łajdaka z mojego widoku. Armande wyjmuje miecz i przykłada blisko twarzy Etienne'a, wprowadzając go z pokoju. Próbujesz za nim podążyć, ale Montragis blokuje ci drogę i rzuca się na ciebie.
Ała! Montargis zawo- zawodzi i cofa się skulony od bólu. Ty niewdzięczna brzydulo! Armande, chodź tu, natychmiast! Monsieur, ja... Och, przestań bełkotać. Chwyć ją i przytrzymaj. Monsieur, pańskie zachowanie jest obrzydliwe i godne kary. Armande wyciąga swój miecz. Wściekły Montargis zaczyna krzyczeć z całych sił. Wynoście się! Wynocha! Wy wszyscy! Jeśli jeszcze raz cię zobaczę, każę cię powiesić. To koniec odcinka. Zapraszamy do następnych. Lajkujcie i subskrybujcie. Pa, pa!
Pa, pa.